Sprawdzimy jeszcze. Już niedługo będę musiał oddać ten wilgotnościomierz. Spróbujemy jeszcze go w słoneczniku. Słonecznik nieuskany. Ok. Ok, teraz sobie weźmiemy próbkę. Czekajcie. Zaraz sobie tutaj wezmę. Dobra, jeszcze to zmierzymy. dziewięć i osiem. dziewięć i osiem wilgotności ma słonecznik na tym mielonym. Kurde, nie zdążyłem kamery wyciągnąć, włączyć. Zapalił od strzała. Mamy tutaj jeszcze słonecznik, musimy, na przyczepie się trochę opróżniło, musimy wysypać. Tutaj mamy zakup nowy. Później zrobię rozpakowanie. Nie wiem kiedy, bo nie mam czasu na razie. Bardzo to długo szło. Także zobaczymy, jak to wygląda. No, R S M też już dojechał, jak mnie nie było. Jest pełniutko widać. Dwudziestka ósemka. Więc jak widać jest dostępny. Cenę dokładnie wam powiem, jak będę miał fakturę. Ale coś dwa trzysta netto. Idziemy teraz wysypać yy, słonecznik z kombajnu. Tyle zostało. Wysypiemy dwa big bagi czy trzy i resztę na przyczepę. Syp, syp! E! Starczy! Trzeba to jeszcze porozgartać, żeby to wylazło z tego tego. Jadę jeszcze odchwaścić yy, pszenicę. Tutaj mam cztery na cztery hektary, a muszę rozrobić na pięć. Tutaj mam jeszcze trochę mi zostało. Eee, pojadę odchwaścić tą pierwszą sianą pszenicę. Zobaczymy, jak ona wygląda, bo dawno na niej nie byłem. Eee, tamten zbiornik już mam pusty. Eee, przelane mam tutaj w mauserach resztę wody. Mam nadzieję, że mi starczy. A jeszcze zobaczcie, e, co mi się stało. Jak ostatnio były ten e, przymrozki minus pięć czy sześć było. I zobaczcie, rozwaliło mi tutaj zawór. A woda była spuszczona, ale gdzieś trochę, trochę jeszcze jej gdzieś było. Kolejna sprawa, mała awaria tutaj w Amazonce. Jedna sprężyna mi się urwała.
Powinno być trzy, ale to nic, jakoś tak dopryskam. Tak wygląda pszeniczka R G T Ritter. To jak widać za dużo nakładki nastawiłem sobie na nawigacji. E, chwasty już mamy. Mamy chwasty. E, pszeniczka, jak ja gdzieś tam wcześniej patrzyłem, to bardzo fajnie się zakorzeniła, teraz mi się urwało. Trzeci liść wychodzi. Zaraz, czekaj wam, zaraz wam jeszcze pokażę. Gdzieś ja mo-, może ja... O, i tak mi się urwało. Ale wcześniej jak gdzieś mi się udało wyrwać, jak byłem na polu, to takie, takie długie korzenie. E, takie długie korzenie puściła. Sucho jest i szuka wody. W ogóle no ta jesień jest sucha, aczkolwiek no nie mogę narzekać tutaj na brak wody. Jest jakaś wilgoć, ale, ale ewidentnie w naszych, w naszym terenie widać, że te pszenice no stoją w miejscu, nie? Te jeszcze gdzieś tam w, yy, na początku września, nie, w połowie września jak tam ktoś posiał, to jeszcze jakoś te pszenice wyglądają, a już później październik, yy, no to już, no już jest słabo. Sucho. Aczkolwiek wschody są dobre. Wschody są dobre. No i co tam widać? Chwasty, chwasty. Ogólnie jest czysto, no rzepaki, samosiewy rzepaku wychodzą i tak jak widać. Fasola nie wzeszła, bo jest za zimno. No. Jak chciałem, to trochę było za mokro. Widzicie te ogródy. Trochę nie, niedob-, niedobrze na oprysk, bo później te grudy w zimie popękają, tak? I powyłażą z tych grud chwasty. Ale nic, jakiś tam deszcz nadają, opad deszczu w tym tygodniu. Więc może trochę to doglebowo zadziała. Zapomniałem tabletu, to sobie korzystam z telefonu. Z, no, nawigacji. Ale to i tak mniej więcej wiem. Wiem, jak tutaj wychodzą ścieżki. Zobaczcie, tutaj jaka ładna pszeniczka na tym torfie. Tutaj na tych wymokach. Tu jest bezorkowo, tutaj nie było jęczmienia. Tu były chwasty. A tu jest po jęczmieniu bezorkowo. I co? I jest pszenica. Nie widzę jęczmienia. Na razie nigdzie jeszcze nie spotkałem. No na pewno gdzieś tam się może trafić. Aczkolwiek widzę, że tutaj jest tylko pszenica. O, jest jęczmień. I tu jest jęczmień. I tu jest jęczmień. Także trafia się, ale ogólnie to nie jest źle.